Drogę do neutralności klimatycznej naszych klientów opracowujemy we ścisłej współpracy z zespołem klienta. Jest dla nas jednocześnie istotne, jakie plany rozwoju i strategii sprzedażowej, produkcyjnej ma klient. Tak samo jak istotne jest, aby dobrze zrozumieć i dobrze rozdzielić rolę w zespole odpowiedzialnym za wdrażanie takiej strategii. Z tego powodu najczęściej pracujemy z klientem od samego początku, kiedy wytyczamy taką strategię, przez rozwiązania techniczne, a potem także wspieramy go na etapie realizacji inwestycji. W zdecydowanej większości początek drogi do neutralności klimatycznej związany jest z prostymi inwestycjami. To zaskakujące, jak w wielu przypadkach nadal w firmach o dużej skali działalności, energochłonnych, spotykamy się z prostymi inwestycjami, jak na przykład modernizacja instalacji oświetleniowej. W zdecydowanej większości dzisiaj te proste zabiegi to niestety mniejszość. W większości działamy na odzyskach ciepła z procesu, na tym, jak zagospodarować strumienie energii, które mają zbyt niskie temperatury, aby dało się je prosto wykorzystać z powrotem w procesie, a także jak zmodernizować źródła po to, żeby pozbawić się trudności w dostępności do paliw. Są to projekty z obszaru Fuel Resilience, a także w jaki sposób ograniczyć ewentualne koszty czy ryzyka związane z brakiem dostępności surowców. Dobrym przykładem realizacji takiej strategii jest zrealizowana przez nas praca dla klienta z branży papierniczej. W firmie Schumacher zaproponowaliśmy realizację pełnej strategii zeroemisyjnej, to znaczy analizę możliwości wdrożenia działań poprawiających efektywność energetyczną, a także dalsze kroki służące zastosowaniu źródeł odnawialnych, przejściu na mniej emisyjne paliwa, a także zwiększeniu flexibility w obszarze produkcji energii elektrycznej bezpośrednio na miejscu klienta. Strategia zrealizowana dla Schumacher to doskonały przykład tego, w jaki sposób możemy pracować z klientem przez długie lata. Zaczęliśmy od prostych elementów modernizacji źródeł, uruchomienia fabryki w Myszkowie. Teraz pracujemy nad kolejnymi inwestycjami, kolejnymi latami po to, żeby zwiększyć flexibility w obszarze wytwarzania, po to, żeby uniezależnić się od dostawcy surowców i po to, żeby ograniczyć emisyjność produkcji. Na realizowane inwestycje pozyskaliśmy białe certyfikaty. Są to ilości bardzo istotne. W zeszłym roku udało się pozyskać prawie 8000 ton oleju ekwiwalentnego w białym certyfikacie, co odpowiada wartości około 15 milionów złotych.